M-O-N-S-T-E-R, monsters, monsters, yes we are.
Hey, Frankie's got me falling apart. Draculaura stealing my heart. Clawdeen Wolfie make me holler at the moon. Lagoona, you're the finest fish in this lagoon. I Cleo de Nile, you so beguiled, even though you act so vile. And Deuce has stone cold style. These are my boobs, my skeleton crew, a little strange, but so are you. Don't you wanna be a monster too?
Tak się cieszę, że impreza jest już w piątek.
Muszę wybrać dla siebie strój, a potem wybrać strój dla Kloda, żeby pasował, a potem zmienię zdanie i wybiorę coś innego. I oczywiście zmienię ciuchy Kloda, potem się wkurzę, że nie mam w co się ubrać i w ostatniej chwili wezmę to, co wybrałam na początku.
A ty, Abi, z kim ty idziesz na imprezę?
Nie idę, nikt nie zaprosił.
Nie masz nic.
Chłopcy uważają, że jestem zimna. <laughs> Nic nie poradzę.
Hej, upiorki! Abi, obczaj!
O!
Au!
Ha.
Wiesz, ty chyba masz jakiś problem, Ross.
Mówię wam, gdyby chłopcy wiedzieli, jaka Abi jest cudowna, to traciliby dla niej głowę z miłości.
O, przeczytałam w Podfochicie, że najnowszy trend to teraz szybkie randki.
Spotykasz się z wieloma chłopcami i z każdym gadasz tylko minutę?
Aha, a jak ktoś ci wpadnie w oko, to się z nim umawiasz.
Ja tam się nie znam na tych pośpiesznych randkach. Pod nowoczesną fasadą nadal jestem tradycyjnym upiorem, tyle wam powiem.
Daj spokój, nie masz nic do stracenia. Straszyciółki!
Ross, przestań już świrować, to jest na poważnie.
Ja wcale nie świruję! Ach.
Dlaczego do mnie mrugasz? Ledwo się znamy.
Wcale nie, ja mam tylko...
Za szybki jesteś. Następny.
To, hej, właśnie, tak się zastanawiałem, czy...
O, za nieśmiały. Jesteś owcą w wilczej skórze. Dalej.
Cześć, słoneczko. Pozwól mi zaprosić się na imprezę, a roztopię twoje serce raz dwa.
Ross!
Au!
Ha! Czekaj.
Pokażę ci, jak się rusza mistrz. Podoba się?
Sprawdziłaś tylu facetów na tej szybkiej randce. Dlaczego zdecydowałaś się iść na zabawę z nim?
Bo mnie rozśmiesza.
No właśnie! Au!